Cześć, ja jestem Adam, a to jest Rzut Okiem, w którym będę wam prezentował najnowsze i najciekawsze gry w krótkiej i zwięzłej formie.
Ladies and gentlemen, we understand that you have come tonight to bear witness to the sound of drum and bass.
Kilka dni temu deweloperzy wypuścili multiplayer trzeciej części Crysisa w fazie beta testów. Otrzymaliśmy przez to możliwość zagrania na dwóch mapach i w dwóch trybach. W pierwszym z nich wcielamy się w łowcę lub ofiarę.
We regret to announce that this is not the case, as instead, we come tonight to bring you the sonic recreation of the end of the world.
Łowcy mają za zadanie zabić wszystkie swoje cele, a ofiary przetrwać, ukrywając się lub walcząc. Ciężko mi określić, kto ma łatwiej, ale ten tryb jest dość interesujący, chociaż mi nie za bardzo pasują ciągłe zgony ze strony łowców.
Ladies and gentlemen, prepare to hold your
W tak zwanym trybie Crash Site na mapie ścierają się dwie drużyny, czerwoni i niebiescy. Wszyscy wyposażeni są w nanokombinezony i rozmaity arsenał. Kombinezon daje nam możliwość pancerza i bycia niewidzialnym. Do dyspozycji otrzymujemy cztery klasy postaci: szturmowca, snajpera, skauta i gunnera. Rozgrywka w tym trybie jest dynamiczna i ciekawa. Bardzo zbliżona do deathmatchu z przejęciem obiektu. Jak na razie to wszystko zapowiada się wyśmienicie, grafika i sama rozgrywka jest epicka, ale ja na razie jeszcze w to lamię, ale z pewnością gdy gra wyjdzie, a wychodzi dwudziestego pierwszego lutego, to po przejściu kampanii moje umiejętności dość wzrosną, tak przynajmniej myślę.
Okay, fuck it, I lied, it's drum and bass, what you gonna do?
I wtedy jak zasiądę przed kompem, przed multikiem, to po prostu uh, takie będzie takie ekspienie, że koniec świata. No i myślę, że to by było na tyle. Pamiętajcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, dawajcie łapki w górę. Ja jestem Adam, to jest Rzut Okiem. Cześć.